Привет, Syberyjski z wami i dzisiaj ja chcę wam pokazać, jak wygląda szkoła na Syberii. To jest hala główna, wejście do szkoły. Po dwóch stronach, raz, dwa, wchodzą uczniowie. Na tych telewizorach zazwyczaj pokazują e, rozkład, plan zajęć. Tu my mamy, no tak wygląda szatnia. Mhm. Obuwie swoje zostawili uczniowie. Widzimy prezydenta, gubernatora i mera miasta. A tutaj widzimy, że szkoła dba o uczniów, z które zdobyli wielki sukces po szkolnym życiu. Tutaj przed waszymi oczami jest e, zwycięzca Olimpiady dwa tysiące szóstego Albina Achatowa w nartach, mistrzowka światu z letniego biatlonu. Jest dużo osób, które zdobyli jakiś sukces po życiu szkolnym. Każda z tych osób zdobyły jakieś osiągnięcia na poziomie Rosji albo w jakichś strukturach, zdobyły osiągnięcia w jakiejś olimpiadzie, w jakimś sporcie i szkoła dba o pamiętanie, o historię, o swoich uczniów, absolwentów.
Чемпионка мира по биатлону.
Docenia te osiągnięcia, które zdobyły jej uczniowie. Tu dzieci myją ręce przed stołówką. Tak wygląda w środku stołówka. No, jak widzimy, stół. To jest kuchnia.
Свет нужен, я выключаю.
Нет, он nie нужен. Спасибо. W tej klasie uczył się na prawo jazdy. Idziemy do środka. I od razu widzimy silnik. Silnik dla teoretycznych zadań. Można tak powiedzieć, teoretyczne zadania na praktyce. Też no, silnik w klasie. Normalnie stoi. Mi się wydaje, że to jest fajnie, żeby, żeby wszystko pokazać na praktyce, jak to wygląda, jak to działa.
To jest niesamowite. I co? Это уже новый какой-то двигатель?
Не классические, классика.
Mm, a какого автомобиля?
Это самое, ВАЗ, АвтоВАЗа.
Mhm.
Жигули. АвтоВАЗа.
Mhm. No to widzimy.
Классика. Автодорожная это самое.
Tablica dla pokazania dróg. Też teoria, żeby uczyć. Też mamy telewizor, laptop, komputer.
Стенды.
No, po tej stronie mamy wszystko pokazane o samochodach od wewnątrz, jak co działa.
Даже, да,
Mhm. Nawet działa. Mhm. Tutaj bo jest pokazane, jak działają światła. Mhm. Mhm. No tak. Dla tramwaju, dla pociągów. Jedziemy dalej. Mamy telewizor. Tutaj siedzi nauczyciel. Taka deska specjalna dla, dla roboty. Najdziwniejsze jest to, że kształt tych stołów. Nie? Dla mnie to było dziwne, nie dziwne, ale ciekawe rozwiązanie.
Моим, твоим.
A что это такое?
Не знаю.
To jest... nie wiem, co to jest. Jakieś telefony chyba. Jak wchodzą do klasy, to wszyscy muszą zostawić telefon, komórkę, żeby nie przeszkadzała nauczycielowi. Jakieś osiągnięcia.
Достижения в классе.
Jabłko.
No. Twóry Gogol, Rewizor. Przypominam, że to jest klas literatury i języka rosyjskiego.
На парту это самое.
Tak wygląda piętro, no, piętro numer trzy.
Так, я все.
No tutaj widzi gabinety, gabinety szkoły. Teraz właśnie w szkole nikogo nie ma, bo jest niedziela i pozwolili mi trochę porobić, ponagrać, nagrać różne materiały. To jest muzeum Lenin. <laughs> To jest muzeum szkoły. To są największe osiągnięcia szkoły, zdjęcia, historia szkoły. To wszystko się znajduje tu.
А вот портрет, смотри, вот портрет
Najlepsi uczniowie szkoły. Ja bym powiedział, że to jest jedna z wyjątkowych szkół, ponieważ o, <laughs> nawet Żyrinowski jest. <laughs> Nasz uczeń robił zdjęcie. Ja bym powiedział, że to jest najlepsza szkoła nasze, naszego miasta i takich szkół nie jest. <laughs> To jest jedyna taka szkoła w naszym mieście, która dba o swoje historii, ma swój muzeum. No, no, Achatowa.
Олимпийская чемпионка. Олимпийская чемпионка.
Mhm, na olimpiadzie. Tu znowu mamy fontan z wodą, żeby można było się napić wody.
А там актовый зал открыт, кстати. Можешь.
Aktowy zał odkryty? Dawaj. Typowy toalet szkoły. Szatnia z narzędziami. No tak. No taki toalet zwykły w szkole. Oczywiście jeszcze zaleta jest. To jest to, że szkoła dba o czystość i właśnie przestrzega zasad czystości. To, jak wcześniej powtórzę, jest jedna z najlepszych szkół, dlatego tutaj można się nie dziwić, dlaczego tak dbają o czystość i o porządek. Nawet czasami stoją osoby z... O, tutaj macie widok. Fajny widok. Na zewnątrz tak wygląda szkoła. Nawet można powiedzieć, że tam czasami e, są, stoją nauczycielowie przy tych toaletach, żeby pilnować, żeby, żeby pilnować, żeby nie palili w toalecie. Jak wie, wiecie <laughs> z doświadczenia, że nastolatki, nastolatki często próbują w ten wiek w czternaście, piętnaście, szesnaście palić papierosy. No i nasz, nasze, nasz dyrektor właśnie pilnuje, żeby nie palili.
Спортзал потом снимешь.
Mhm.
Piętro numer, numer dwa. Tutaj też macie, też macie toaletę. Tak samo wygląda toaleta. Nic specyficznego nie ma, nic wyróżniającego. Piętro numer dwa. Przypominam, że ta szkoła ma trzy piętra. Wejdziemy do hali sportowej. To jest szatnia. Też dla wody jest fontan. Tu jest toaleta. Tak wyglądają szatnie. Trochę jest nieporządek, ale tak wygląda szatnia. Wejdziemy do hali. Tak wygląda. Tak wygląda hala sportowa.
А чё сидим? Арена.
To nie jest standardowe boisko. Jest mniejsze niż powinno być, ale też obnowione jest. Prawie dwadzieścia pięć lat temu w szkole był zrobiony remont. Wy widzicie końcowy wynik tego remontu. Jak wcześniej było powiedziane, ta szkoła jest moim zdaniem najlepsza szkoła w naszym malutkim miasteczku, bo wchodzi do setki najlepszych szkół Rosji, a jak my wiemy, Rosja jest duża, więc to o czymś mówi. Oczywiście nie wszystkie szkoły tak dobrze są wyposażone po całej Rosji. Są różne wypadki, ale w moim regionie na szczęście dbają o wygląd szkoły. Chcę pokazać i pozytywne momenty. Łapkę w górę, jeżeli chcecie zobaczyć najgorszą szkołę mojego miasta. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie w komentarzach, co was interesuje o Syberii, albo nie tylko o Syberii, bo opowiadam i o Polsce. Jeśli chcesz pomóc rozwoju kanału, link znajdziesz w opisie. I obserwuj mnie na Instagramie, żeby nie przepuścić ciekawych historii i transmisji na żywo. Na razie, paka!